Żyjemy w Polsce, mamy CapCuta po polsku, no i cieszymy się z tego, co mamy. Ale nie wiem, dlaczego w CapCucie w USA wpadają aktualizacje z niesamowitymi rzeczami, a w Polsce się to nie pojawia. Więc żeby to ominąć, bo się da, wystarczy włączyć VPN-a i korzystać z tych funkcji i korzystałem już nie raz i powiem szczerze, już dawno zabierałem się za ten poradnik, żeby wam to pokazać. Także dzisiaj pokażę wam, jak korzystać z CapCuta w pełnej wersji, we wszystkich aktualizacjach, które są, no i cieszyć się tymi rzeczami, również w Polsce. Zanim przejdziemy do opowiadania o tym, co VPN robi i jak szaleje, to zobaczcie na sam start, kiedy otworzę sobie bez włączonego VPN-a, czyli jestem normalnie w Polsce zalogowany w sieci, no to otwieram CapCuta i na ekranie startowym, kiedy ja jestem zalogowany na swoje konto premium, no to zobaczcie, że mamy tak naprawdę zamianę długich filmów na shorty, jeżeli chodzi tutaj o takie kafelki, które nam pomagają i są fajnymi funkcjami dodatkowymi, które naprawdę się przydają. Nie mówię już o tym, co mamy w środku CapCuta, natomiast już tutaj widzimy, że jest tego dość mało. Natomiast jeżeli włączymy się do VPN-a i tutaj krótka informacja, co to jest właściwie ten VPN, bo może nie wszyscy o tym wiedzą. No więc VPN według Wikipedii to jest wirtualna sieć, przez którą płynie ruch w ramach sieci prywatnej. Jest to dość skomplikowane, ale możecie sobie o tym przeczytać teraz na ekranie, natomiast ja w dwóch słowach powiem coś takiego. VPN to jest taki tunel, gdzie łączymy się z siecią z domu, tutaj z Polski w moim przypadku. Ja się łączę z siecią bezpośrednio gdzieś z serwerem w USA albo w innym miejscu na świecie, bo tych serwerów jest masa. I jakby internet, z którego korzystam, był z USA i komputer widzi, jakbym był w USA, więc mogę korzystać z rzeczy z USA, będąc w Polsce, ale łącząc się przez VPN. To w bardzo, bardzo dużym skrócie, oczywiście lepiej przeczytać Wikipedię i zrozumieć to dokładniej. Natomiast sprawdźmy, jak to rzeczywiście jest. Kiedy ja odpalę sobie mojego VPN-a, to jest Hotspot Shield Premium i mam możliwość tutaj łatwo przełączać się pomiędzy krajami na świecie. Wystarczy, że kliknę w tym miejscu. Oczywiście mam możliwość wybierania różnych krajów, różnych lokalizacji. W moim przypadku ja po prostu chcę auto USA, klikam Connect i łączę się właśnie z tą siecią. Tutaj nie będę opowiadał, który VPN jest lepszy, który gorszy, nie mam w tym żadnych benefitów, więc poszukajcie w sieci, ja zostawiam kilka najlepszych, najciekawszych i najczęściej używanych na dole w opisie pod filmem, możecie sobie skorzystać, spróbować. Natomiast jeżeli ja już się połączę, zobaczcie, jestem w USA, ale to znaczy jestem tu, ale jestem w USA według sieci. No i teraz pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, schowam sobie to okno, bo VPN już działa, no to muszę zrestartować mojego CapCuta, więc klikam i czekam, aż mi się uruchomi. Już na samym starcie widzimy, że jest tego więcej. Nie wiem, dlaczego USA jest lepsze, a Polska jest gorsza, według CapCuta chyba, bo mamy mniej funkcji, ale mamy tu chociażby tłumacz filmów, a w wersji polskiej mieliśmy tylko i wyłącznie zamianę długich filmów na shorty. Okej, tłumacz filmów jest w wersji Pro, ale i tak warto sobie z tego korzystać, jeżeli macie wersję Pro. A działa to po prostu tak, że jeżeli tutaj wrzucimy swój film, on zostanie przeedytowany i wygenerowany i sprawdzony pod kątem CapCuta i teraz możemy go przetłumaczyć na przykład z języka któregoś z tych, które są aktualnie, nie ma wielu, ale będą w przyszłości, na inny język też z tej listy, czyli na przykład z angielskiego Na hiszpański, albo z hiszpańskiego na angielski, albo z japońskiego na angielski. Jest masa różnych ciekawych opcji, więc warto sobie z tego skorzystać. Czemu nie? I tak płacimy za CapCuta. Zamykając to okno, mamy inne opcje tutaj. Mamy na przykład zamianę scenariusza na film. To też bardzo fajnie działa, bo jeżeli tutaj wpiszemy sobie nasz tytuł filmu, jakieś punkty tutaj wyróżnione, że chcemy opowiadać o CapCucie, że chcemy, żeby to był dynamiczny film i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście czas trwania tego filmu, to tutaj wygeneruje nam się skrypt. Zobaczcie, że jeżeli wpiszę na przykład tutaj CapCut poradnik, do tego wpiszę tutaj CapCut, poradnik, efektowny i tak dalej, i tak dalej. Mogę tego wpisywać oczywiście dużo. Kliknę jedną minutę i zobaczcie, po lewej stronie mamy takie podkategorie, w którą stronę chcemy, żeby nasz scenariusz poszedł. Czy ma być to pisarz AI, według CapCuta tak to się nazywa, i ma nam napisać skrypt stricte pod film, telewizję, taki nasz ton wypowiedzi, czy ma być to reklama, czy relacja i tak dalej, i tak dalej. Ten skrypt nieco się różni. Kiedy klikniemy sobie wygeneruj scenariusz, to jest inteligentne tworzenie, no i w zależności od tego, jak ciężki to jest temat, tak długo będziemy czekać. Oczywiście jest to generowane w języku angielskim, ale nie ma żadnego znaczenia, bo szczerze mówiąc, możemy sobie oczywiście to przetłumaczyć przez translatora, ewentualnie w CapCucie w środku mamy przecież tłumaczenie z angielskiego na polski, więc też nie ma problemu. Natomiast dostaliśmy oczywiście trzy opcje, możemy sobie to wszystko sprawdzić, możemy wygenerować film, to jest niesamowite, że na przykład z mediów lokalnych i wrzucamy nasze media w postaci nasz film, nasze b-rolle, nasze wstawki, naklejki i tym podobne rzeczy, a możecie również wybrać inteligentne generowanie, to CapCut właśnie z tej opcji będzie korzystał ze swojej bazy. Nie musicie mu nic dostarczać, on wybierze na podstawie skryptu to, co jemu pasuje i potem po prostu możecie to podmienić. Więc to jest też bardzo fajna rzecz, z której czasami warto skorzystać, żeby złapać gdzieś tam kierunek, w którym chcecie, żeby wasz film podążył. No ale przejdźmy dalej. Zamknę, nie będę tego generował, jeżeli chcecie, to podłączcie się, to nie kosztuje wiele, więc jakby tylko kwestia czasu. I teraz przejdźmy sobie bezpośrednio do CapCuta i pokażę Wam kilka niesamowitych funkcji. Mam w środku trzy rzeczy. Pierwsza rzecz to jest po prostu zwykłe zdjęcie, statyczne mnie akurat. Druga rzecz to jest zdjęcie wideo, gdzie ktoś robi zdjęcie w slow motion. No i trzecie to jest po prostu audio. Bo będzie nam potrzebne, za chwilę zobaczycie do czego. Przerzućmy sobie te wszystkie dwa materiały właściwie na linię czasu, więc po prostu je przeciągam. Shift Z, czyli pokazuję naszą całą linię, żebyśmy lepiej widzieli, co się tam dzieje i przejdźmy sobie po kolei. Najpierw mamy nasze zdjęcie. Przy zdjęciu niesamowita rzecz, którą ja zauważyłem, z której fajnie sobie pokorzystać i sprawdzić, jest ruch warg i dodawanie tekstu do zdjęcia, więc zdjęcie zaczyna mówić. Ho, ho, ho. Nie mam czapki Mikołaja, nie mam swetra, nie mam niczego, ale chciałbym wam tylko powiedzieć, że ruszyła moja promocja świąteczna na kurs CapCuta i teraz możecie go kupić o wiele, o wiele taniej, więc jeżeli zastanawialiście się jeszcze jakiś czas temu, to uważam, że teraz jest odpowiedni moment na to, żeby tam wejść.
Oczywiście link do strony zostawiam w pierwszym komentarzu u góry, jak również w opisie filmu. Naprawdę warto skorzystać, bo ten kurs przeprowadzi Was od początku do końca. Na razie nie dostałem żadnej negatywnej opinii, wszystkie są pozytywne, kursanci są zadowoleni, platforma jest update'owana, więc zapraszam Cię serdecznie, a tymczasem wróćmy do filmu. I możemy to znaleźć, jeżeli klikniecie sobie w zdjęcie, przejdziecie tutaj trochę niżej, to zobaczcie, macie synchronizacja ruchu warg. Kiedy to włączycie, no to jest oczywiście prośba o udzielenie uprawnień, ponieważ CapCut chce mieć wszystko jasne i klarowne, że wiecie, co robicie i że nie używacie tego gdzieś, żeby zrobić jakiś fake media. No ale jeżeli tu już przejdziemy, pojawia nam się zakładka i zobaczcie, macie kilka rzeczy, które jest istotne. Przesuńmy sobie ten ekran trochę niżej, więc złapię, przesunę, żebyśmy wszystko tutaj widzieli. Zobaczcie, macie kilka możliwości. Po pierwsze, możecie wpisać tekst samemu, po angielsku oczywiście, niestety na tą chwilę jesteśmy w USA, więc mówimy po angielsku. Natomiast mówimy i piszemy tutaj po angielsku. Kolejna rzecz, możecie dodać dźwięk. I tutaj już możecie dodać dźwięk polski, więc tak trochę można to ominąć. Więc klikam prześlij dźwięk, wybieram go z bazy. W tym moim przypadku jest to testowe audio, więc nagrałem jakieś takie audio testowe i teraz zobaczcie, że jeżeli wybiorę sobie standardowe lub wyraźne, to zmienia się mimika twarzy. Zróbmy sobie to tak i tak, żeby Wam pokazać różnicę. Przesunę oczywiście nasze wideo, skopiuję to, czyli przytrzymam Alt i przesunę w drugie miejsce obok. I teraz mam dwa takie samo wideo, jeszcze tu się nic nie zrobiło. Zobaczcie, w pierwszym wideo mamy zaznaczone standardowe, mamy dodany dźwięk i możemy po prostu wygenerować. Jeżeli chodzi o drugie wideo, no to zrobimy bardzo podobnie, czyli synchronizacja, dodamy dźwięk dokładnie ten sam, on już jest wgrany, tylko weźmiemy wyraźnie i klikniemy wygeneruj i poczekajmy chwilę, bo to musi chwilę potrwać. Zobaczmy, jaki efekt uzyskamy na dwóch różnych filmach, w przypadku po prostu zwykłego i wyraźnego, czy rzeczywiście jest duża różnica.
A few moments later.
No dobra, i wygenerowały nam się oba filmy, trwało to niespełna chyba 2 minuty, więc dość krótko, ale jednocześnie to były krótkie filmy. Ale natomiast zobaczcie, jeżeli już dodaliśmy ten dźwięk do naszego zdjęcia, no to nasze filmy są dłuższe, no bo ten dźwięk musi być przeczytany i nie dało się go przeczytać w 3 albo 2 sekundy, bo tyle trwało zdjęcie. Więc automatycznie te zdjęcia trwają dłużej. Jest ścieżka dźwiękowa, którą można zauważyć na dole filmu, więc możecie teraz manipulować dźwiękiem w postaci głośniej, ciszej, wyraźniej i tak dalej. Oczywiście przez zakładkę dźwięk, bo to się dodało. Macie dodatkowo dorzuconą taką AI-ową tutaj takie coś, logo chyba jakieś. Oczywiście możecie to usunąć, skadrować, cokolwiek, no bo to jest narzucane przez CapCuta i niestety, ale tak to wygląda. I teraz zobaczcie, kiedy puścimy sobie pierwsze nasze zdjęcie, w postaci jest to zdjęcie zrobione tym standardowym modelem, więc klikam i zobaczmy, jak to wygląda.
Pamiętajcie o tym. Photoshop jest w pełni edytowalny. Wszystkie okna możecie ustawić tak, jak chcecie. Jak widzicie, wygląda to całkiem spoko. Model zachowuje się całkiem fajnie. Oczywiście możecie dodatkowo puścić taką opcję jak ulepsz obraz do wersji HD. Wtedy zdjęcie będzie lepszej jakości, więc ja to od razu puszczam i za chwilę zobaczymy, jaki efekt dostaniemy bezpośrednio na ulepszonym jeszcze zdjęciu. I teraz przejdźmy sobie płynnie do drugiego naszego zdjęcia i tutaj automatycznie przy tym wyraźnym mamy zbliżenie na twarz, więc tak to działa w przypadku tej drugiej opcji. No ale zobaczcie, że jeżeli puścimy sobie tą wersję, pamiętajcie o tym, Photoshop jest w pełni edytowalny, wszystkie okna możecie ustawić tak, jak chcecie. Jest lepiej, jeżeli chodzi o model twarzy, w postaci ruszam twarzą, gdzieś te usta naprawdę mocno pracują, mimika twarzy jest lepsza, jest ok. I teraz włączmy sobie w tej opcji również ulepsz obraz do wersji HD, żeby nasz obraz był jeszcze lepszy. I teraz puśćmy sobie to na dużym ekranie w przypadku pierwszej wersji, bo już się wygenerowała. No i zobaczmy, jak to wygląda. Pamiętajcie o tym, Photoshop jest w pełni edytowalny, wszystkie okna możecie ustawić tak, jak chcecie. Dla mnie spoko, naprawdę jest mega fajnie. Fajnie to ten ruch warg jest w pełni dopasowany do dźwięku, który wypowiadam. Okej, jest mała mimika twarzy, ale no to można poprawić jakby właśnie poprzez przełączenie się na drugi styl. Druga opcja też się wygenerowała. Mamy możliwość puszczenia tego na dużym ekranie. Pamiętajcie o tym, Photoshop jest w pełni edytowalny, wszystkie okna możecie ustawić tak, jak chcecie. Jest naprawdę bardzo fajnie do małych produkcji w postaci, jeżeli będziemy jakoś nie na całym ekranie, bo widzimy, że trochę jeszcze wygląda to sztucznie, to wygląda całkiem fajnie. Więc jak dla mnie warto z tego pokorzystać, tym bardziej, że jeżeli macie CapCuta Pro, no to czemu nie? Kwestia jest tylko włączenia VPN-a. Kiedy zrobiliśmy już wszystko z dźwiękiem, który wgraliśmy na nasze zdjęcie, przejdźmy teraz jeszcze do opcji, w której wpisujemy tekst, więc oczywiście przerzucam zdjęcie na naszą linię czasu, powiększę je trochę, może być na osobnej warstwie, może być na tej samej, więc to wasz wybór. Natomiast jeżeli macie już zdjęcie, jest ono w jakimś okresie czasowym, to oczywiście robimy dokładnie tak samo, czyli przechodzimy do zakładki synchronizacja ruchu wargi. W tym momencie tutaj nie zaznaczamy dodaj dźwięk, tylko bierzemy wpisz tekst. I teraz możemy wpisać tu tekst po polsku, po prostu ja go wkleję, bo mam już przygotowany. Jest to CapCut, to fajne narzędzie, w którym można zrobić właściwie wszystko. Generalnie proste zdanie, które można łatwo wypowiedzieć. I teraz, jeżeli to wpiszę, to mogę wybrać jakiś dźwięk w postaci jakiś głos, który będzie to mówił, no bo naszym głosem już tego nie powiemy. Więc klikam tutaj w więcej głosów i zobaczcie, że macie naprawdę wielką, ale to ogromną masę głosów, których możecie użyć. I teraz z tych głosów mogę wybrać jakikolwiek chcę, więc klikam na przykład na pierwszy, który mi przychodzi, Fussy Mail.
CapCut to find Narzadzi.
W którym można zrobić właściwie wszystko.
To nie jest angielski. To nie jest angielski, a tym bardziej to nie jest polski, a to dlatego, że niestety, ale po pierwsze, jesteśmy w USA, po drugie, CapCut nie obsługuje na razie języka polskiego, więc możemy tutaj wkleić język angielski. Teraz jeżeli ten sam tekst, ale wpiszemy po angielsku, czyli w tym miejscu po prostu wklejam język angielski, to zobaczcie, że jeżeli wybiorę ponownie więcej głosów, wybiorę ten sam głos, zobaczcie, jak to brzmi teraz.
CapCut is a cool tool where you can do almost anything.
Więc brzmi rewelacyjnie, brzmi tak, jak potrzebuję, czyli dokładnie po angielsku. I oczywiście z tych wszystkich głosów, które tutaj macie, możecie wybierać jakikolwiek. Zobaczcie, że możecie wybrać na przykład jakieś plotki.
CapCut is a cool tool where you can do almost anything.
Więc niektóre dźwięki i niektóre głosy są naprawdę bardzo w porządku, ale jak to brzmi, jeżeli to wygenerujemy, czy usta nasze będą w porządku? Jeżeli wybierzecie, to oczywiście klikacie X. I w tym momencie zobaczcie, że możecie wybrać ponownie standardowy albo wyraźny. W naszym przypadku wybierzmy po prostu wyraźny, klikniemy wygeneruj, no i czekamy. No i sprawdźmy, jak to wygląda. Jeżeli oczywiście przejdziemy sobie na nasz film, dodatkowo wezmę go na duży ekran, czyli klikam w to miejsce, puszczam, no to wygląda to tak.
CapCut is a cool tool where you can do almost anything.
Dla mnie rewelacja, dokładnie usta widać. Jeżeli włączymy sobie ponownie oczywiście tą opcję ulepsz obraz, to będzie lepiej. A no i jeszcze taki mały trik w postaci, możecie teoretycznie dodać swój głos, ale na razie jest to w fazie beta beta i ma mocno ograniczone możliwości. Jeżeli przejdziecie do zakładki więcej głosów i macie tekst na mowę, to tutaj macie standardowe, szablonowe wersje głosów CapCuta, natomiast jeżeli klikniecie w głosy niestandardowe, to macie tutaj możliwość utworzenia swojego własnego głosu. Oczywiście ta funkcja nie dotyczy filmów dłuższych niż 10 sekund, więc jest mocno ograniczona. Być może w przyszłości będzie działać to lepiej, ale na tą chwilę nie. Oczywiście klikacie, że zgadzacie, że wasze nagrania są wasze, a nie używacie czyjeś i klikacie utwórz. W tym momencie możecie po prostu nagrać swój głos za pomocą mikrofonu, no i ten dźwięk będzie po prostu, ta barwa głosu będzie używana do waszych filmów, więc też warto to spróbować. No bo efekty są różne. Ja testowałem i nie wychodzi to tak rewelacyjnie, ale to dlatego, że niestety jest to na razie w wersji takiej beta beta. No, mój dźwięk, który nagrałem, brzmiał tak.
CapCut is a cool tool where you can do almost anything.
Powiedzmy, że nie do końca tak brzmi, no ale coś tam próbują. Przejdźmy sobie do kolejnej funkcji, która też jest niesamowita, czyli do naszego drugiego filmu. Jest to nasz film z po prostu panem robiącym zdjęcie i jest to w wersji takiej horyzontalnej, więc musimy się przełączyć na 16:9, żebyśmy mieli to na całym ekranie. Jednocześnie zmniejszę sobie te boczne okna, żebyśmy mieli więcej tutaj podglądu. I teraz, jeżeli macie takie wideo zrobione, ale chcielibyście to puścić na Instagrama, no to musielibyście po pierwsze zmienić sobie tutaj na 9:16, bo tam jest taki widok.
No i rozciągać. I to byłoby kiepskie, dlatego że nasz fotograf by całkowicie zajął kadr, a my tego nie chcemy, więc zrobię to w ten sposób na przykład. I teraz zobaczcie, macie tu czarne paski. Wcześniej możecie to dodawać zdjęcie, możecie robić coś innego albo dodać napisy, cokolwiek. I teraz w opcji CapCuta z VPN-em po prostu z USA mamy możliwość rozszerzenia tego wideo za pomocą AI. Jedna ważna uwaga jest taka, że musi być krótsze niż 10 sekund na tą chwilę, więc to raczej b-rolle, więc ja skrócę mój film troszkę mniej, żeby nie był taki długi. I teraz zobaczcie, biorę sobie tutaj taką opcję jak rozszerzenie AI, ją znajdziecie po prostu w pierwszej zakładce film i podstawy, więc rozszerzenie AI klikam, oczywiście aby kontynuować i tak dalej, to musi przetworzyć i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście te wszystkie zgody przy pierwszych jakichś próbach pojawiają się dość często i zobaczcie, i dopasujemy sobie właśnie do 9:16. Jeżeli klikniecie sobie odpowiedni format, klikniecie edytuj rozszerzony obszar, to zobaczcie, że macie możliwość tutaj sobie edytowania dokładnie, co chcecie zrobić. Ile musi być zeskalowany i tak dalej. To wszystko wylicza Wam CapCut i w tym momencie klikam, ja po prostu tu kliknę wygeneruj. No i oczywiście to chwilkę potrwa, ale efekt wydaje mi się, że warto na niego poczekać. No i kiedy się wygeneruje, wystarczy kliknąć potwierdź i mamy nasz film zrobiony. I teraz kiedy go puścimy, to zobaczcie, że mamy wszystko dorobione, jest dość tak sztucznie. Niemniej jednak kiedy włączycie sobie na przykład właśnie te opcje, o których mówiłem wcześniej, czyli na przykład ulepsz obraz, wtedy ulepszamy obraz do jakości HD. Dodatkowo włączcie sobie czy to stabilizuj, czy zredukuj zakłócenie obrazu, wtedy nasz film naprawdę wygląda całkiem fajnie. Polecam po prostu sprawdzić. Dodatkowo mój film jest w trybie proxy, jak widzicie, czyli po prostu jest słabsza jakość tutaj, ale kiedy wyeksportuję ten film, wygląda to też o wiele lepiej, dlatego ja stawiam płynność programu nad jakość, którą widzę tutaj. Po prostu nie przejmuję się tym tak bardzo, sprawdzam to dopiero po wyeksportowaniu. Dodałem jeszcze jedno zdjęcie, żeby pokazać Wam jeszcze jedną dość fajną funkcję, kiedy przerzucę sobie moje zdjęcie na linię czasu. Zobaczcie, przerzucam, przeciągam jak zwykle. Oczywiście przeciągam je, żebym miał większe. Ono jest 16:9, więc przełączę tutaj swoje proporcje na właśnie 16:9, żebym widział więcej. I zobaczcie teraz, co się dzieje. Kiedy zaznaczę to zdjęcie, jest na samym dole taka opcja jak kontakt wzrokowy. Kiedy przybliżę sobie nasze zdjęcie za pomocą kontrola i myszy i teraz kiedy włączę sobie ten kontakt wzrokowy, to automatycznie moje oczy skierują się bezpośrednio na kamerę. Jeżeli jesteście bardziej odwróceni, to może to wyglądać sztucznie. Uważajcie z tym, ale jest taka opcja i w filmach też to działa. Jeżeli mówicie do kamery i patrzycie delikatnie gdzieś w bok, tak jak ja teraz patrzę trochę obok kamery, to kiedy włączę tą opcję, będę patrzył bezpośrednio na kamerę, ale cała moja postura się nie zmieni, więc jeżeli siedzicie tak i patrzycie gdzieś obok kamery i włączycie ten guzik, to będziecie patrzeć tak na kamerę, więc w sumie chyba spoko, nie? Jest jeszcze jedna dość fajna funkcja i nazywa się ona usuwanie AI i to działa zarówno na zdjęciach i na filmach, a działa to tak, że jeżeli na przykład kliknę sobie usuwanie AI, moje zdjęcie oczywiście, czy też film zostanie przetworzone i CapCut sprawdzi, co na nim jest, Klikam, wybieram na przykład pędzel i zamalowuję sobie jakąś konkretną część. Jeżeli pędzel jest za mały, to oczywiście rozmiarem tutaj zwiększam pędzel i zamalowuję na przykład tego kwiatka. Oczywiście jest to zdjęcie statyczne, więc jest łatwiej. Na filmie prawdopodobnie chwilę dłużej by to trwało, bo musiałby przetworzyć ruch i tym podobne rzeczy. Ale jeżeli już to zrobię i kliknę usuń, to oczywiście sprawdza i usuwam AI CapCuta to, co zaznaczyłem. No i zobaczmy, czy efekt jest zadowalający, jak w przypadku innych programów typu Freepik czy chociażby Photoshop. No i mój kwiatek zniknął, jest to zastosowane, kwiatka nie ma, pojawiło się coś, co wypełniło tą przestrzeń. Wygląda to nieźle i nie zwróciłbym uwagi, jeżeli taki film od samego początku bym dostał bez tego kwiatka. Nic by się nie stało, a jednak w CapCucie to działa. Jest wiele funkcji ciekawych, które są w USA, których nie ma w Polsce, jest dużo więcej naklejek, dużo więcej dźwięków, dużo więcej efektów. Po prostu CapCut w USA jest zdecydowanie bardziej bogaty w funkcje, no a w Polsce musimy chyba na to poczekać. Dajcie znać, co myślicie o tym filmie i czy rzeczywiście u Was też to działa. A na dzisiaj to oczywiście wszystko. Żegnam się z Wami. Cześć!